Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Co to ma być? Jakieś kurde stanowisko. Do wojska poszłem i to mnie dziwnie zdziwiło. Co to ma być? Pytanie, pytam się was. Co to kurde ma być? Już bomba wybuchła. O co im tu chodzi? Jak ja nawet nie byłem w wojsku. Gadają, że ten dobry. Nawet nie sprawdzali. Co to jest za wojsko? Takie do niczego. Co kurde ma być? Jakieś dziwne stanowisko byle jakie. Nie przejmuję się znakami, nie przejmuję się starszakami, nie przejmuję się znakami, nie przejmuję się starszakami. Co to ma być w ogóle? Jakieś wojsko głupie, przyznam. Ale to nie było, bo to było dawno temu. Co to ma być? Ja się pytam, co to ma być? Co to kurde ma być? Bo naprawdę zimne to jest. No i właśnie nie wiem co. I właśnie teraz zło. Jedną rundę uszczeliłem i najlepiej było. Ale normalnie było zimne to jest. No i właśnie nie wiem co. Właśnie zło. Moim życiem życia jest fajne. Co powiedział, że życie jest, to ma naprawdę, że rację. Ja myślałem, że jest lato, a to okazało się, że jest zima, nawet nie wiem jak, ale co tam. 13 listopada ma być, kurde, zamrożenie słoneczne i gratowe, co to ma być? Jakieś dziwne, przyznam, ale co tam? We wojsku, kurde, będzie im padało. Codziennie inna pogoda, co to ma być? Godzina to najmniej czasu, naprawdę wielkim ever. I wracając do wojska, to ja nie wiem. Ich padało, kurde, jak stado pcheł, nie wiem co. Przyznam, że nie miałem wtedy sensu poznawać tego wojska, ale co tam? Pierwsza runda była kiepska, taka słaba, nubska, przyznam, nie wiem jak to określić, ale co tam? Nie wiem co, ale co tam, wiem, że nie miałem sensu wtedy.
Nie przejmuję się znakami, nie przejmuję się starszakami, nie przejmuję się znakami, nie przejmuję się starszakami, nie przejmuję się przejmuję się starszakami, przejmuję się znakami, przejmuję się starszakami, starszakami, starszakami.